Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na gofry. Jednak to będą gofry bardziej aromatyczne, a to dlatego, że dodałam do nich również przyprawę do pierniczka. Są lekko świąteczne i naprawdę bardzo, bardzo pyszne. Do miski wrzucam wszystkie składniki, czyli jajka, mąkę, mleko, proszek do pieczenia, odrobinę cukru pudru, troszkę oleju i szczyptę soli, a także przyprawę do piernika. To wszystko dokładnie mieszam, a następnie rozgrzaną gofrownicę lekko smaruję, e, olejem lub psikam olejem w sprayu. Na to nakładam porcję ciasta i zapiekam, aż gofry będą rumiane. Potem wystarczy już tylko udekorować cukrem pudrem lub ulubionym dżemem czy bitą śmietaną. Takie gofry pierniczkowe smakują wyśmienicie, po prostu podane z miodem. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
Oh, baby, I thank the sweet Lord for bringing us together.